Kiedy księżyc będzie w nowiu, wsiądź do samochodu i wyjedź z miasta. Jedź przed siebie, pozwól sobie zgubić się na brudnych i dawno zapomnianych szlakach. Zerkaj ciągle na zegarek. Kiedy wybije godzina zero jedenaście, możesz spróbować wrócić do cywilizacji. Jeżeli jest to odpowiednia noc, dojedziesz do starego, przydrożnego baru lub do stacji benzynowej. Zatrzymaj się tutaj. Wejdź do środka. Za ladą będzie stał starszy człowiek, którego usta będą wykrzywione w paskudnym uśmiechu. Usiądź przy barze na trzecim stołku od lewej i podnieś menu. Wpatruj się w nie i nie odzywaj się ani słowem. Pamiętaj, by nie nawiązywać kontaktu wzrokowego ze starcem. On, po wielu minutach ciszy, zapyta się ciebie, na co masz ochotę, przyjacielu? Musisz odpowiedzieć, noc posiada sekret dla każdego z nas. Jeżeli odpowiesz cokolwiek innego, jego zęby wyrwą się z jego szczęki i uduszą cię po cichu. Jeżeli wszystko zrobiłeś poprawnie, odpowie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, chodź za mną. Jeżeli nie powtórzy bardzo dobrze dwa razy, to znaczy, że jest to pułapka. Nie idź za nim, zamiast tego odwróć się i jak najszybciej uciekaj stamtąd. Pamiętaj, nie wolno ci się odwracać. W innym wypadku do końca życia będzie prześladować cię i polować na ciebie rozkładający się trup. Ale jeżeli powie bardzo dobrze dwa razy, możesz podążać za nim do kuchni na zapleczu. Kuchnia będzie bardzo ciemna. Wpatruj się ciągle w plecy twojego przewodnika. Jeżeli będziesz słyszał stukot narzędzi, walcz z całych sił, aby nie odwrócić głowy w kierunku źródła dźwięku. Wkrótce kuchnia zniknie, a w jej miejscu pojawi się czarny jak smoła korytarz. Będziesz powoli tracił z oczu starca. Nagle strumień światła oświetli część podłogi, na której będzie leżała odcięta głowa małej dziewczynki. Głowa zacznie śpiewać jedną nutę. Będziesz miał tylko jedną szansę, żeby ją zapamiętać. Potem musisz powtórzyć ją dokładnie tak samo. Jeżeli zaśpiewasz ją inaczej, głowa urośnie do niewyobrażalnych rozmiarów i zostaniesz pożarty żywcem. Wtedy już nigdy nie umrzesz, ani nigdy nie będziesz już żył. Ogromny ból będzie jedyną rzeczą, jaka będzie ci towarzyszyć. Jeżeli jednak zaśpiewasz ją prawidłowo, głowa zniknie w ziemi, a przed tobą pojawi się trójka drzwi.
Stań przed nimi i obróć się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. osiemdziesiąt jeden razy, trzymając swoje lewe ramię wyprostowane. Kiedy się zatrzymasz, drzwi najbliżej twojej lewej ręki będą tymi drzwiami, których pod żadnym pozorem nie powinieneś otwierać. Wejdź w jedne z pozostałych dwóch. Nie ma znaczenia, które wybierzesz. Gdy przejdziesz przez jedne z drzwi, poczujesz się bardzo dziwnie. Wtedy spójrz w dół. Zostałeś zamieniony w sowę, leć w górę i wydostań się z pomieszczenia przez zniszczony komin. Leć dopóki nie dotrzesz do najwyższego drzewa w okolicy. Usiądź na szóstej gałęzi, licząc od ziemi. Jeżeli zatrzymasz się na innej, to całe drzewo zamieni się w krew i utopi cię. Jeżeli znalazłeś właściwą gałąź, usiądź na niej i odczekaj dokładnie czterdzieści pięć godzin z zamkniętymi oczami. Nie otwieraj swoich oczu, dopóki nie miną wskazane godziny. W przeciwnym wypadku pozostaniesz sową na zawsze, a wspomniany wcześniej trup będzie do końca życia na ciebie polował. Kiedy minie czterdzieści pięć godzin, otwórz swoje oczy. Jesteś ponownie człowiekiem, lecz twoje nogi zostały zastąpione ogromnymi, krwawymi mieczami. Skieruj się w stronę gór, podążaj ścieżką, dopóki nie dotrzesz do szczytu. Znajdują się tutaj dwie rzeczy. Obie spoczywają na blokach podobnych do tych, których używają kaci podczas egzekucji. Jedną z rzeczy jest niemowlę, a drugą pozbawiony kończyn tułów. Starzec także jest tutaj. Powie on, dokonaj wyboru. Musisz wyskoczyć w powietrze i używając swoich nóg jednocześnie odciąć głowę dziecku oraz wbić miecz w serce, które znajduje się w tułowiu. Jeżeli nie trafisz, dziecko nagle będzie wykonane ze zwojów kabli i przewodów, które owiną się wokół ciebie jak węże. Wtedy umrzesz na zawsze. Jeżeli wykonasz ruch prawidłowo, starszy człowiek uśmiechnie się do ciebie i powie: pamiętaj, że terror jest czarnym sercem księżyca, a horror potrafi spalić słońce. Wtedy słońce zrobi się kruczo-czarne, będzie wydawać się, jakby wsysało wszystkie gwiazdy, które znajdują się na niebie. Starzec zacznie wtedy recytować sto osiemdziesięciotrzycyfrowy numer. Pamiętaj o tym, że masz tylko jedną szansę, aby go zapamiętać.
Następnie zamieni się w sejf z cyfrową klawiaturą. Podejdź do niego i wprowadź zapamiętany uprzednio kod. Jeżeli się pomylisz i sejf zacznie syczeć, uciekaj, a może sejf nie zmieni się w krwawy worek ropy pełen obślizgłych macek, które będą starały się cię przebić na wylot. Jeżeli nie zacznie syczeć lub przestanie, to wtedy możesz spokojnie zacząć od nowa. Jeżeli poprawnie wprowadzisz numer, sejf zmieni się z powrotem w starca. Lecz tym razem jego głowę będzie otaczać niezliczona ilość krwawych psów. Jeżeli jesteś szczęściarzem, jedyny mops w tej chmarze zacznie na ciebie szczekać i będzie starał się cię polizać. Nie próbuj go do tego zmuszać, chyba że chcesz zostać rozszarpany przez pozostałe psy. Kiedy mops cię poliże, mrugnie do ciebie dwa razy, a jego oczy zamienią się w żyletki. Wtedy pojawisz się znowu w swoim samochodzie, jadąc po opuszczonej drodze. Wróć do domu i połóż się spać. Jeżeli wszystko wykonałeś prawidłowo, będziesz do końca życia uczulony na światło i wodę, a twoje kości zamienią się w szkło. Jednak będziesz mógł teleportować się do każdej trumny, jaka znajduje się na świecie. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.